Cześć. Autonomiczny samochód. Wróciła do mnie pewna analogia do porównania życia, takiego bardziej świadomego, wewnętrznego życia, do autonomicznego samochodu. I zwykle to jest tak, że prowadzimy samochód, to trzymamy ręce na kierownicy, zmieniamy biegi, sprzęgło, gaz. Kontrolujemy jego prędkość, kontrolujemy drogę, którą mamy przebyć z punktu A do punktu B. Więc włączamy się do ruchu i jedziemy. I czasem okoliczności życiowe sprawiają w postaci zwykle zewnętrznych wydarzeń i naszej reakcji na nie, że ten dzień okazuje się inny niż wszystkie. I tak można byłoby określić ten dzień, w którym zrozumiałam, że nie ja tu rządzę, <laughs> że samochód jedzie sam. Ta rzeka życia prowadzi mnie w sposób instynktowny, doskonały, intuicyjny. I tak, taki dzień, kiedy dochodzi do takiego momentu, że nagle, <clears throat> w moim przypadku stało się to nagle, zaczynam widzieć Że ten samochód jedzie sam, wybiera najlepsze trasy, widzi więcej, szerzej, wie wszystko, co ma począć w każdej sytuacji. I ten dzień nazwałam puszczeniem kierownicy w tym samochodzie. Praktycznie wtedy nie miałam wyjścia, bo odebrano mi ręce. Ale co się działo później? <clears throat> Po jakiejś tam przejażdżce bez umysłu, bez zarządzania, bez myśli praktycznie, niepostrzeżenie zorientowałam się, że znów gdzieś te ręce zaczęły dotykać tej kierownicy, zmieniać bieg, a może tak będzie lepiej, a może tą trasą będzie lepiej, <clears throat> a może w ten sposób, jak postąpię, to będzie dobrze. I to tak powoli, powoli zaczęło powracać. Ale <laughs> patrząc na perspektywę z dziś na ostatnie pół roku, to było takie trochę przekomarzanie się z życiem. Życie mówiło: patrz, patrz, trzymasz rękę na kierownicy. Ja mówiłam: nie, nie trzymam. Wcale nie trzymam. Życie mówiło: patrz, trzymasz rękę na kierownicy. Ja mówiłam: nie, niemożliwe. No to puf. Trzeba było dostać po głowie, <laughs> żeby przejrzeć się w tym lustrze. O, faktycznie, trzymam. Trzymam tą rękę. Sytuacja, okoliczność życiowa. Zwykle to są te, które można byłoby nazwać trudniejszymi.
sytuacjami. No i co się dzieje dalej? No to trzymam już te ręce po prostu tu pod nogami, żeby na tą kierownicę ich powtórnie nie dawać, no bo już logiczne jest, że dostałam po głowie, to jakby już instynktownie trzymam <laughs> te ręce. Natomiast co się okazuje? Przychodzi sytuacja, przychodzi zaproszenie od życia. Takie nęcące, takie kuszące. No dobrze, to ja tutaj troszeczkę, troszeczkę poprawię, tylko tak skoryguję lekko tor jazdy. Życie mówi, patrz, trzymasz rękę na kierownicy. Mówię, dobrze, dobrze, ale to tylko, tylko na chwileczkę. Raz, drugi, <laughs> trzeci i znowu puh, dostaję w głowę. No więc cofam te ręce, już nauczona. Ręce już leżą spokojnie, nie wyrywają się do tego, aby za kierownicę chwytać. Daję życiu żyć. Nie opowiadam sobie historii na temat tego, czy tak by było lepiej, czy tą drogą byłoby słuszniej, lżej. Życie kieruje. I tak w sumie jestem w takim momencie, że ręce w zasadzie leżą już faktycznie spokojnie na udach, już dostały <laughs> po łapach. To nie były jakieś takie sytuacje drastyczne, raczej to taki szybki przeklik. Puch w głowę, czy puch po rękach i przeklik, aha, aha, już wiem, o co chodzi.
Więc teraz te ręce sobie leżą. Patrzę na to, jak samochód jedzie, jak się porusza. Można powiedzieć, że widzę nawet tą trasę na nawigacji, bo wiem już, że jak on zwalnia, to zaraz będzie zakręt. <laughs> Wszystko mówi. Jak się wczuwam w ten autonomiczny samochód, to on daje wcześniej znać, czy teraz będzie postój, czy teraz będzie tankowanie, <laughs> czy innego rodzaju analogii mogłabym użyć. Teraz jedziemy do myjni <laughs> i nie kłócę się z tym faktycznie. Jest taki <clears throat> spokój wewnętrzny. Teraz trzeba pojechać szybciej, teraz zwolnić, zmienić bieg, żeby było lżej. Łapię się tylko czasami tak jak w jakiejś takiej sytuacji nowej, szczególnie dla mnie. Ręce wyrywają się do tego, żeby kierownicę złapać, ale jakby następuje takie właśnie zatrzymanie w połowie drogi i widzę to, hej, <laughs> takie to puk, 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 stop. I jak tylko je układam, to czuję ten spokój, brak zarządzania. Bo pomimo tego, że jakby umysł jest wykorzystywany praktycznie tylko do tego, aby jakby samochód działał, czyli nie ma tych wewnętrznych rozterek, historii różnych i tak dalej, to jednak te odruchy ciała, czy odruchy takie właśnie jakby bezwarunkowe tego, żeby sobie troszkę pozarządzać, jeszcze się pojawiają.
Ale i tak patrząc na cały ten proces, jest to po prostu bardzo piękne. <laughs> I czuję ogromną wdzięczność, że mogę doświadczać życia w ten sposób, w prawdziwy sposób. Tak czuję, że on jest, że to po prostu jest co najmniej dużo płytsza warstwa snu, a dzięki temu dużo głębsza mnie samej. Dużo, dużo głębsza. I to niesamowite zaufanie. Może nie w 100%, <laughs> bo gdzieś zawsze się łapię jeszcze, że to zaufanie utyka. <laughs> Ale czuję ogromną wdzięczność, że mogę doświadczać życia w ten sposób. Wdzięczność, lekkość, a życie płynie. Pa, pa.